Mniej znaczy więcej. Mniejsza gmina znaczy więcej dla województwa śląskiego, dla rządu polskiego i dla Europy. Myślę, że panie europoseł i panie parlamentarzystki zgodzą się z tym stwierdzeniem. Szanowni Państwo, ja celowo zaczęłam moją wypowiedź od tych słów, ponieważ ile razy miałam ogromną przyjemność do Państwa przemawiać, to zawsze jakoś zabrakło czasu, a zawsze z tego miejsca wydawało mi się, że to hasło bardzo właśnie trafne, że najmniejsza gmina może znaczyć najwięcej. Szanowni Państwo, wystąpiliście w pięknych zawodach, tak nawiązując trochę do dzisiejszych czytań z Nowego Testamentu. I te zawody uwieńczyliście tymi pięknymi dziełami, czego serdecznie gratuluję. Życzę dużo sił, zdrowia, wytrwałości, a żeby nie przedłużać, to również do mojej wypowiedzi zastosuję to hasło mniej znaczy więcej. Mniej słów, mam nadzieję więcej treści. Wszystkiego dobrego dla Państwa.